To już ostatnie w listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku agro wiadomości nonstop, a w nich między innymi. Przez najbliższy miesiąc rolnicy, którzy ponieśli straty w wyniku klęsk żywiołowych, niekorzystnych zjawisk atmosferycznych lub A S F, mogą ubiegać się o środki finansowe. Organizacje rolnicze alarmują, że wymogi związane z normą G A E C sześć są trudne do spełnienia i stoją w sprzeczności z metodyką uprawy chociażby kukurydzy. Branża mleczarska zaniepokojona sytuacją na granicy polsko-ukraińskiej w związku z trwającym tam protestem przewoźników. W skupach królowały spadki. W przypadku czterech zbóż średnie krajowe obniżyły się o wartości dwucyfrowe. Do dwudziestego dziewiątego grudnia rolnicy, którzy ponieśli straty w wyniku wystąpienia klęsk żywiołowych, niekorzystnych zjawisk atmosferycznych lub A S F, mogą ubiegać się o środki finansowe na inwestycje odtwarzające potencjał produkcji rolnej. Kwota pomocy w ramach tego działania finansowego z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwadzieścia to maksymalnie trzysta tysięcy złotych. Biura powiatowe i oddziały regionalne arimr przyjmują wnioski od zainteresowanych odtwarzaniem potencjału produkcji rolnej już tradycyjnie niemal przez cały rok. Ze złożonych dotychczas dokumentów wynika, że zainteresowani tym wsparciem ubiegają się o dofinansowanie w wysokości ponad dwóch milionów czterystu tysięcy złotych. Pomoc przysługuje dwóm grupom rolników. Do pierwszej należą ci, których gospodarstwa ucierpiały na skutek deszczu nawalnego, suszy, przymrozków wiosennych, ujemnych skutków przezimowania, obsunięcia się ziemi, lawiny, gradu, huraganu czy uderzenia pioruna. Drugą stanowią hodowcy trzody chlewnej poszkodowani w wyniku wystąpienia afrykańskiego pomoru świń. O dofinansowanie można się ubiegać, gdy spowodowane przez klęski żywiołowe lub niekorzystne zjawiska klimatyczne szkody w gospodarstwie, na przykład w sprzęcie, wieloletnich uprawach rolnych albo zwierzętach gospodarskich, powstały w roku, w którym jest składany wniosek lub w jednym z dwóch poprzednich lat. Straty muszą wynosić przynajmniej trzydzieści procent średniorocznej produkcji rolnej z trzech lat poprzedzających rok, w którym odnotowano szkodę. Pod uwagę można wziąć również pięć lat poprzedzających rok wystąpienia straty, pomija się te, w których produkcja była najwyższa i najniższa. Z kolei jeśli w gospodarstwie wystąpi A S F, o pomoc mogą starać się rolnicy, którym powiatowy lekarz weterynarii nakazał zabicie świń lub zniszczenie ich zwłok. W tym przypadku szkoda także powinna wynosić co najmniej trzydzieści procent trzody chlewnej posiadanej przez rolnika. Rekompensaty z tytułu szkód powstałych w wyniku klęsk żywiołowych można przeznaczyć na odtworzenie składników gospodarstwa, które uległy zniszczeniu. Wysokość szkody musi oszacować komisja powołana przez wojewodę, a zakres kosztów podlegających refundacji musi być zgodny z katalogiem kosztów kwalifikowanych. W przypadku, gdy w wyniku klęski żywiołowej zniszczona została konkretna maszyna rolnicza, można otrzymać dofinansowanie na jej odkupienie. Trzeba pamiętać, że musi być nowa. A jeśli na przykład w wyniku przejścia huraganu zniszczeniu uległ sad, pomoc powinna zostać przeznaczona na odtworzenie uszkodzonych nasadzeń. Natomiast gdy przyczyną strat jest A S F, inwestycje realizowane z dofinansowaniem nie mogą być związane z produkcją świń.
Maksymalna pomoc, jaką można otrzymać w ramach tego wsparcia w całym okresie realizacji P R O W dwa tysiące czternaście dwadzieścia to trzysta tysięcy złotych na jednego beneficjenta i gospodarstwo. Poziom dofinansowania nie może jednak przekroczyć osiemdziesięciu procent kosztów kwalifikowanych poniesionych na realizację danej inwestycji. Organizacje rolnicze alarmują, że norma G A E C sześć jest to wymóg trudny do spełnienia i stoi w sprzeczności z metodyką uprawy chociażby kukurydzy w integrowanej produkcji, która to nakazuje wykonanie orki na jesieni. Rolnicy są więc zdezorientowani, ponieważ jeśli nie będą przestrzegać norm, grożą im poważne konsekwencje finansowe, włącznie z utratą dopłat bezpośrednich. W związku z tym Lubelska Izba Rolnicza wnioskuje o zmianę w zakresie powierzchni pod okrywą i proponuje, aby do tej powierzchni zaliczać również trwałe użytki zielone i pastwiska, ponieważ te grunty w naturalny sposób stanowią okrywę ochronną dla gleby.
Proponowaliśmy, aby dotyczyło yy, okrywa całego gospodarstwa, nie tylko gruntów ornych, bo jeżeli ja mam użytki zielone, jeżeli mam łąki, no to z natury one są, tworzą okrywę dla, te, dla części mojego gospodarstwa i to powinno być wliczane w te osiemdziesiąt procent, a nie ma, tak?
Norma G A E C sześć zakłada, że na co najmniej osiemdziesiąt procent gruntów ornych wchodzących w skład gospodarstwa utrzymuje się okrywę ochronną gleby w okresie od pierwszego listopada do piętnastego lutego. To oznacza, że orka zimowa i pozostawienie ziemi bez okrywy może być zastosowane na co najwyżej dwudziestu procentach areału. Od pierwszego listopada arimr może już kontrolować, czy rolnik realizuje tę praktykę na swoim polu. Ponieważ ten rok jest pierwszym, gdy rolnicy otrzymują dopłaty bezpośrednie na nowych zasadach, Ministerstwo Rolnictwa złagodziło sankcje. W razie stwierdzenia, że nie jest utrzymywana okrywa ochronna gleby w wymaganym terminie na co najmniej osiemdziesięciu procentach powierzchni gruntów ornych wchodzących w skład gospodarstwa, rolnik otrzyma od jednego do pięciu punktów karnych w zależności od procentowego udziału gruntów ornych z okrywą ochronną gleby. Podobna sytuacja ma miejsce w sadach, gdzie pod uwagę brana jest okrywa ochronna w międzyrzędziach. Tu również w zależności od procentowego udziału gleby chronionej przyznane mogą być punkty karne od jednego do pięciu. Karę nakłada się w zależności od liczby punktów przypisanych stwierdzonej niezgodności. W przypadku otrzymania od trzech do pięciu punktów karnych płatność bezpośrednia jest pomniejszona o piętnaście procent, siedem jedenaście punktów karnych to zmniejszenie o dwadzieścia procent, trzynaście punktów karnych oznacza zmniejszenie dopłat o dwadzieścia pięć procent, a za piętnaście punktów karnych dopłaty mogą być zmniejszone w całości. W ubiegłym tygodniu w Parzniewie odbyło się pierwsze posiedzenie Krajowej Rady Izb Rolniczych siódmej kadencji, na którym wybrano zarząd, komisję rewizyjną oraz komisję budżetową. Prezesem zarządu izb ponownie został Wiktor Szmulewicz, prezes Mazowieckiej Izby Rolniczej. Wiceprezesem został Robert Nowak, delegat Śląskiej Izby Rolniczej. Z kolei członkami zarządu Krajowej Rady Izb Rolniczych zostali Jolanta Nawrocka, delegat Wielkopolskiej Izby Rolniczej, Gustaw Jędrejek, prezes Lubelskiej Izby Rolniczej oraz Grzegorz Leszczyński, prezes Podlaskiej Izby Rolniczej.
Trwający na polsko-ukraińskiej granicy protest przewoźników może mieć bardzo negatywny wpływ na branżę mleczarską. Z inicjatywy Polskiej Izby Mleka oraz Stowarzyszenia Związek Przedsiębiorstw Mleczarskich Ukrainy podpisano wspólne oświadczenie w tej sprawie. Obu stronom zależy na utrzymaniu partnerskich i równoprawnych stosunków handlowych. W ciągu dziesięciu miesięcy tego roku Polska wyeksportowała na Ukrainę produktów mlecznych za ponad sto sześćdziesiąt milionów euro, a Ukraina dostarczyła na polski rynek odpowiednie produkty za siedemdziesiąt siedem milionów euro. Polskie produkty mleczne stanowią znaczącą część wszystkich produktów mlecznych kupowanych przez Ukrainę za granicą. Polska do Ukrainy sprzedaje produkty gotowe do spożycia o wysokiej wartości dodanej, sprzedawanych bezpośrednio konsumentom i, co ważne, pod polskimi markami. A trwająca już blisko dwa lata wojna w znaczący sposób zdestabilizowała sytuację w europejskim sektorze rolno-spożywczym. Sektor mleczarski jest jednym z najbardziej dotkniętych tym kryzysem, mówi Agnieszka Maliszewska, dyrektor Polskiej Izby Mleka. Jak zauważają przedstawiciele branży mleczarskiej, sytuacja jest wyjątkowo niepokojąca w okresie przedświątecznym, kiedy polskie produkty nie mogą trafić na ukraiński rynek z uwagi na utrudnienia dotykające także polskich przewoźników. Polskie firmy alarmują, że klienci ukraińscy czekają na polskie produkty, a realizacja dostaw jest niemożliwa lub bardzo utrudniona. Straty polskiego przemysłu mleczarskiego szacowane są na miliony złotych każdego dnia. Główny lekarz weterynarii poinformował o wystąpieniu czterech ognisk wścieklizny u zwierząt w województwie podkarpackim na podstawie wyników badań laboratoryjnych przeprowadzonych w Zakładzie Higieny Weterynaryjnej w Krośnie oraz Państwowym Instytucie Weterynarii w Puławach. Trzy przypadki wścieklizny stwierdzono u lisów, jeden u psa. Chorobę wykryto w dwóch gminach powiatu przemyskiego, Stubno i Orły, i po jednym przypadku wścieklizny w powiecie bieszczadzkim i jarosławskim, odpowiednio w gminach Czarna oraz Pawłosiów. W związku ze stwierdzeniem wścieklizny w województwie podkarpackim na podstawie przepisów ustawy z dnia jedenastego marca dwa tysiące czwartego roku o ochronie zdrowia zwierząt oraz zwalczaniu chorób zakaźnych zwierząt zostały wdrożone środki zwalczania choroby określone w aktach prawa miejscowego. Główny lekarz weterynarii przypomina, że zgodnie z przepisami o ochronie zdrowia zwierząt oraz zwalczaniu chorób zakaźnych zwierząt na terytorium Polski obowiązkowemu szczepieniu przeciwko wściekliźnie podlegają psy po ukończeniu trzeciego miesiąca życia. Posiadacze psów są zobowiązani zaszczepić zwierzęta przeciwko wściekliźnie w terminie trzydziestu dni od dnia ukończenia przez psa trzeciego miesiąca życia, a następnie nie rzadziej niż co dwanaście miesięcy od dnia ostatniego szczepienia. Jak informuje Główny Inspektorat Weterynarii, dwudziestego pierwszego listopada odbyło się spotkanie otwierające audyt polskiego sektora mięsa wołowego w celu zapewnienia możliwości eksportu wołowiny do Korei. Na spotkaniu omówiono kwestie związane między innymi ze strukturą i zadaniami Inspekcji Weterynaryjnej, funkcjonowaniem Urzędu Systemu Laboratoriów oraz identyfikacją i rejestracją zwierząt. Podczas wizyty w Polsce koreańscy audytorzy odwiedzą Państwowy Instytut Weterynaryjny, Państwowy Instytut Badawczy w Puławach, Wojewódzki Inspektorat Weterynarii oraz Zakład Higieny Weterynaryjnej w Poznaniu, dwa zakłady mięsa wołowego oraz gospodarstwo utrzymujące bydło. Audyt stanowi kolejny etap procedury otwarcia koreańskiego rynku na polskie mięso wołowe.
Minusy przy zmianach tygodniowych na wszystkich mapach produktów roślinnych. Najbardziej, bo o wartości dwucyfrowe zmieniały się ceny obu pszenic, żyta i jęczmienia. W skupach zwierzęcych zmiany bardzo kosmetyczne. jedenaście złotych straciła w ostatnim tygodniu średnia krajowa cena pszenicy konsumpcyjnej. To efekt przecen w około połowie województw. Przybyło cen z siódemką na początku. Skrajne ceny dla Polski obniżyły się o jednakową wartość dziesięć złotych. W skali miesiąca pszenica konsumpcyjna traci prawie dwa i pół procent. Ponad dwa i pół procent wynosi miesięczna strata średniej ceny oferowanej za pszenicę paszową. W ostatnim tygodniu widełki cenowe w poszczególnych województwach zmieniały się w obie strony, ale więcej było spadków. W efekcie zboże to straciło najwięcej w naszym zestawieniu, bo siedemnaście złotych. W dół o dwadzieścia złotych cena maksymalna dla Polski, minimalna bez zmian. Straciła i to wyraźnie najniższa cena dla Polski oferowana za pszenżyto. W ostatnich dniach obniżyła się ona o trzydzieści złotych. Z kolei cena maksymalna pozostała na niezmienionym poziomie. Obniżki w ponad połowie województw sprawiły, że przybyło cen z piątką na początku. Wpłynęły także na ośmiozłotowy spadek średniej krajowej. Dokładnie o dziesięć złotych zmniejszyła się w ostatnim tygodniu średnia krajowa cena żyta konsumpcyjnego, zbliżając się bardzo do granicy sześciuset złotych. W skali miesiąca zboże to potaniało o niemal trzy procent. W ostatnich dniach niewielkie zmiany widełek cenowych, nie zmieniły one skrajnych cen dla Polski, ale maksymalna notowana jest w jednym, a minimalna w dwóch województwach. Tylko maksymalna cena ze skrajnych dla Polski za tonę jęczmienia zmieniła w ostatnim tygodniu swoją wartość, zmniejszając się o dziesięć złotych. Zmian in minus w poszczególnych województwach kilka, w niektórych dość wyraźnych. Nie jest zaskoczeniem dziesięciozłotowa obniżka średniej krajowej, która w skali miesiąca traci niecałe dwa i pół procent. Ponad półtora procenta wynosi miesięczna strata, jaką notuje kukurydza sucha. W ostatnim tygodniu ziarno zostało przecenione średnio tylko o cztery złote, ale spadki w poszczególnych województwach, jeśli już następowały, były wyraźniejsze. Widać to także po skrajnych cenach dla Polski. Minimalna obniżyła się o dwadzieścia, a maksymalna o pięćdziesiąt złotych. Zmieniły się również skrajne ceny dla Polski za tonę rzepaku, ale o ile minimalna zmniejszyła się o dwadzieścia złotych, to maksymalna zyskała połowę tej kwoty. W połowie województw korygowaliśmy widełki cenowe, trzykrotnie częściej w dół. W efekcie średnia krajowa straciła trzy złote. Ale co jest wyjątkiem wśród notowanych u nas roślin, trend miesięczny ceny rzepaku ma kolor zielony. Zielony kolor trendu miesięcznego notujemy także przy cenach żywca wieprzowego. Ostatni tydzień to duża stabilizacja cen. Co prawda zmieniły się skrajne ceny dla Polski, obie po dziesięć groszy, ale w obie strony. Zyskała minimalna, straciła maksymalna. Nieliczne korekty widełek cenowych sprawiły, że średnia krajowa jest identyczna jak przed tygodniem.
O trzy grosze wyższa w porównaniu z ostatnim notowaniem jest średnia krajowa cena żywca wołowego. W ostatnim tygodniu niewielkie zmiany widełek cenowych w górę notowaliśmy tylko w dwóch województwach, a z kolejnych dwóch zabrakło danych. Nie zmieniły się skrajne ceny dla Polski, wołowina zyskuje nieznacznie w skali miesiąca. Ponad trzy procent tańsze niż przed miesiącem są brojlery kurze, ale w odróżnieniu od straty miesięcznej zmiana tygodniowa ma dodatni charakter. Brojlery zyskały średnio pięć groszy. W poszczególnych miejscach notowaliśmy niewielkie podwyżki cen bieżących, które przełożyły się na dziesięciogroszowy wzrost minimalnej dla Polski. Cena maksymalna taka sama jak tydzień temu.